Cześć, witam Was ponownie na moim YouTube kanale. Miałem trochę przerwy, miałem urlop, w sumie jeszcze trochę tego mam urlopu, także też byłem trochę w drodze, dlatego nie byłem tyle aktywny. Teraz przechodzę do drugiej części. Um, Wasze pytania, moje odpowiedzi. Zapraszam bardzo chętnie. No cześć, przechodzę do drugiej części tutaj tego tematu, Wasze pytania, moje odpowiedzi. Na końcu tego wideo chciałbym Wam też jedno pytanie postawić, czy dam jeszcze Wam trochę informacji, jak się ze mną można skontaktować. Zobaczcie to w sumie do końca i prosiłbym o to też, żebyście mi dali feedback w sumie, jak to wszystko tu wygląda, czy jeszcze coś trzeba poruszyć dodatkowo, czy nie, ale to powiem wszystko na końcu, a teraz przejdę do tego tematu, co mówiłem, Wasze pytania, moje odpowiedzi. Tu pierwsze pytanie dostałem, w sumie tu najczęściej też chodzi o autotuning, czy rower tuning, czy motory tuning, jak policja do tego podchodzi ogólnie. Tak jak w innym już temacie w sumie to wspominałem, ale powiem to jeszcze raz. Rzeczywiście tu jest dużo kontrol prowadzonych, jeżeli chodzi o auta, które są poprzerabiane. Mamy tutaj bardzo dużo tych Mercedesów A M G, czy M pięć B M, czy Toyoty mamy też, czy Lexusy poprzerabiane. Najczęściej są to auta luksusowe. Bardzo często oczywiście jest V W marka, tutaj jest znana, też do przerabiania, także to wszyscy na pewno w sumie znacie. Policja rzeczywiście zwraca uwagę na auta, które nie są seryjne, czyli widać, że jest auto obniżone, są inne felgi pozakładane, są inne opony, inne rury wydechowe, czy jakieś dodatkowe rzeczy jak tam spoilery, czy jakieś poprzerabiane lusterka. W szczególności bardzo często co jest problemem przyciemniane światła z przodu i przyciemnianie światła z tyłu lub szyby. Ja byłem sam, tak jak nie wiem, czy już wiecie, wspominałem o tym, dziesięć lat sam w tuning scenie też miałem w sumie sportowe auto, to szybko było i, i po prostu było też poprzerabiane, obojętnie czy to było obniżenie rury wydechowe, czy również różne rzeczy przy motorze. Oczywiście fajna rzecz to jest i to wygląda. Niestety w Niemczech jest tak, że to jest bardzo kontrolowane ze względu na to, że auta są za szybkie, za głośne i po prostu w wielu przypadkach są po prostu też niebezpieczne w, w czasie ruchu drogowym, bo rzeczywiście ludzie, którzy to mają, mają tendencję do tego, żeby po prostu bardzo szybko sportowo jeździć, dochodzi bardzo dużo wypadków. Bardzo dużo tutaj mamy w sumie rzeczy, gdzie są tak zwane te wyścigi na ulicach w nocy, w szczególności to się pojawia na autobanach, czy tutaj na autostradach, przepraszam, czy również w ruchu miejskim. Dlatego muszę powiedzieć, mamy dwie tutaj takie w sumie jednostki specjalne, które rzeczywiście tym się specjalizują. To są koledzy bardzo, którzy są już wyszkoleni, mają dobre doświadczenie w tym.
I rzeczywiście jest zwracane na to, czy wszystkie rzeczy, które są zabudowane, e, rzeczywiście mają przeglądy techniczne, czy mają do tego uprawnienia. E, w sumie do każdych rzeczy, które wbudowujecie, ze względu na to, że się bardzo pytanie opowiada, e, powtarza, e, powiem, że potrzebujecie tak zwane T A B lub T Ü V Unterlage. Wszystkich rzeczy, które obojętnie, czy to będzie do poszerzenia e, osi, czy to będzie rura wydechowa, czy to będzie jakaś inna rzecz. Przy każdym kupnie części macie zawsze papieru do tego i to jest związane razem z tą częścią. Musicie mieć to zawsze albo przy sobie lub musi być wpisane w dowód rejestracyjny. Obecnie jest tak rzeczywiście, że kiedyś można było całą książkę ze sobą wozić, teraz tym razem tego już policja tego nie chce tak sprawdzać, po prostu bo jest tego za dużo, tego nie ma się wszystkiego w głowie, czy tych wszystkich numerów. Jak jest wpisanie w dowodzie rejestracyjnym, to po prostu wiemy, że te rzeczy są zatwierdzone, że są one legalne. Tu rzeczywiście specyficznie policja sprawdza na, na wszystkie takie drobnostki, jeżeli są auta za nisko obniżone, że opony ocierają o, e, można powiedzieć, o błotnik lub e, inne części samochodowe, czy e, te rury wydechowe są za, za, za głośne. Tu wynosi granica w sumie e, siedemdziesiąt pięć decybeli. Wszystko, co jest powyżej, niestety e, musi być na seryjną, seryjny, powiedzmy, rurę wydechową zmieniony. Także wszystkie rzeczy, które dodatkowo kupujecie, one mają taki standard, który praktycznie do serii są dopasowane. Tu jest trochę więcej optyki, może większe jest, e, większa średnica tych rur, czy po prostu ta moc silnika trochę zostaje zwiększona, bo mówię, sam się na tym znam, e, czy powiedzmy przeróbki w silniku, to jest obecnie bardzo dużo manipulacji w elektronice, jest po prostu przez e, Steuer, e, urządzenie, które powiedzmy mamy w silniku, można to bardzo dwadzieścia trzydzieści koni dodatkowo dołożyć lub e, ewentualne inne manipulacje jak, jak e, Luftfilter praktycznie, czyli e, filtr powietrza, czy w starszych powiedzmy e, samochodach gaźniki. Także tu powiem szczerze, że też tematyka, tak jak wspominałem, pociemniane światła czy szyby. Bardzo często spotykamy się z tym, że światła są albo lakierowane, czyli tak zwane, ja, niedozwolona w sumie rzecz, czy są folią poprzyklejane. Wszystkie przyciemnianie światła, które dostajecie w handlu, mają z reguły numer identyfikacyjny, do tego macie papiery, także jeżeli to macie, to nie ma z tym żadnych problemów. Dodatkowo muszę do, do, dołożyć, że jeżeli macie już przyciemniane światła, czy czarne, musicie mieć tak zwane te reflektory z tyłu pozakładane dodatkowo na zderzaku. Dużo osób o tym nie wie, ze względu na to, że wszystkie przyciemniane światła, one nie mają takich reflektorów jak oryginalne i jak w nocy auto gdzieś stoi, po prostu jest samo widoczne i policja zwraca bardzo na to uwagę.
Do tego dochodzi, że jeżeli macie rzeczy pozakładane nielegalnie i policja wystarczy jedną małą rzecz znajdzie, nie, obojętnie co to będzie, czy to będą szyby przyciemniane, czy to będzie, mówię, rura wydechowa, czy będą jakieś spoilery pozakładane. Dochodzi do tego, że auto może być wstrzymane do, do no, tak powiem, powiem inaczej, może być skonfiskowane, idzie do przeglądu technicznego. Ten przegląd techniczny kosztuje Was około prawie tysiąc euro plus mandat za to. Także tu trzeba się nad tym zastanowić, czy to się opłaca. Jeżeli kupujecie rzeczy, zwracajcie na to, czy macie do tego wszystkie papiery, czy to jest do tego samochodu. I jeżeli jedziecie z tym do przeglądu technicznego, gdzie to się wszystko wpisuje, to żebyście mieli to, jak to się mówi, przy sobie, bo inaczej też tego się nie dostaje. Oczywiście kosztuje to wszystko dodatkowe pieniądze, bo każdy mówi, jak chce mieć lepsze auto zrobione, czy po prostu chcą rzeczy bardziej na pokaz zrobione też oczywiście, żeby było więcej mocy, a z reguły mamy, powiem, trzy Mercedesy A M G, mamy Mercedes, B M W M, M pięć, czy wszystkie B M W w sumie marki, jakie są, bardzo dużo mamy tu tak zwanych V W, czy to będzie Golf G T I, czy R S sześć, czy R S X, mówię, to jest Audi oczywiście. Nie? Także te marki są najbardziej, jeszcze mówię, stunowane, mimo że już mają tyle koni mechanicznych, ale um, oczywiście przez to, że um, tyle mają tej mocy i tyle tych rzeczy mają też e, zrobionych, po prostu dochodzi do takich ma-, małych, bym powiedział, może nie małych, ale dużych takich e, przypadków, gdzie po prostu są wyścigi prowadzone na, na autostradach czy tutaj w miastach, gdzie niestety też już e, zginęli ludzie, dlatego zostało to bardzo zaostrzone i oczywiście widzimy, jak wygląda auto seryjnie zrobione i widzimy, jak auto wygląda po tuningu. Nie wszyscy koledzy, powiem Wam szczerze, wiedzą to, bo widzą, bo się nie znają na tym. Ludzie, którzy z tym mieli już kontakt i wiedzą, na jakiej zasadzie to funkcjonuje, mają, tak to się mówi, do tego takie wyczucie i wiedzą, co jest oryginalnie, co jest nieoryginalnie zrobione. Zresztą ja na co dzień mam z autami bardzo dużo do czynienia, bo jestem e, e, praktycznie, można powiedzieć, w drogówce, także znam się na wszystkich markach samochodowych. Powiem szczerze Wam, że sam byłem, to e, po prostu niektóre rzeczy, jeżeli widzę, ok, że jeszcze jest mała drobnostka, e, to powiem szczerze, fajnie ma zrobione ktoś, ale proszę to czy poprawić, albo zgłosić to jeszcze do urzędu technicznego. Staram się przy tym oko przymknąć. Powiem szczerze, że z Polakami dużo też miałem do czynienia, którzy przyjechali też swoimi autami. Powiem szczerze, że nie jest tak źle, bo jeżeli w Polsce jest to robione i macie powiedzmy jakieś papiery na to na, z Polski, jak jeździcie, jeździcie tym autem i to było wszystko tam robione, a nie u nas, nie ma z reguły z tym problemu. Także, bo my jesteśmy tylko w sumie odpowiedzialni za auta, które tutaj rzeczywiście w Niemczech są zameldowane, czy ten tuning został cały zrobiony, wszystkie auta, które przyjeżdżają z zagranicy, To rzeczywiście nie mamy na to wpływu, bo można powiedzieć, u nas są takie, takie reguły, u nas są czy takie, takie, także ważne, żeby to było wszystko funkcjonowało, żeby po prostu nie było żadnych usterek, żeby auto nie było za głośne. Jeżeli chodzi o przyciemniane szyby, bo również to było pytanie, jak policja na to reaguje, to rzeczywiście są trzy rodzaje tych przyciemnianych szyb, powiedzmy od jeden do trzech w sumie. Każde, im powiem, jeszcze dodam, im większa suma jest, tym bardziej są szyby ciemne, ale musi być tak, że na każdych szybach, na tych foliach, czy obojętnie co robicie, są numery identyfikacyjne i do tego, do tego macie jeszcze papiery. Bez tego proszę nie zakładać tego, bo to jest niestety niedopuszczalne. Wszystkie nielegalne rzeczy, które są robione, tak jak wspominałem, idzie auto do warsztatu, kosztuje to tysiąc euro tego całego przeglądu. Musicie to wszystko z powrotem na, na serię przeprowadzić, żeby to auto dostać z powrotem i można było się tym poruszać. Do tego dochodzi również, um, tak jak w wielu tematach też wspominałem, że macie problemy z ubezpieczeniem, jeżeli będzie wypadek, jeżeli zostanie stwierdzone, że auto e, nie ma tych wszystkich e, pozwoleń na to i tym autem się poruszało, spowodował się wypadek i wyjdzie z tego powodu, że po prostu przez tą część, którą macie zabudowaną, czy przez te rzeczy, które były powiedzmy e, nielegalnie wstawione, to po prostu możecie być do odpowiedzialności doprowadzeni i wtedy wasze autokasko może część kosztów nie pokryć, tylko będziecie musieli z własnej kieszeni to w sumie zapłacić. Myślę, że mogłem krótko ten temat wytłumaczyć. Ja w sumie już tutaj mam jeszcze wideo na ten temat, jeżeli będziecie mieli trochę czasu, to też tam zobaczcie. Przejdę do następnego tematu. Dostałem pytanie tutaj w sumie bardzo ciekawe, jakich można argumentów używać, jeżeli się straci prawo jazdy. Co można pisać w odwołaniu i czy są jakieś szanse tego prawa jazdy dostać. Powiem szczerze, że tu jest w sumie taki bardzo obszerny temat, bo tu chodzi um, na przykład za co się to prawo jazdy straciło. Straciło się tylko za punkty, że miało się osiem punktów, zostało prawo jazdy zabrane. Straciło się prawo jazdy za picie alkoholu, że jeśli miało powyżej jeden przecinek jeden promila. Straciło się prawo jazdy przez narkotyki czy środki odurzające. Lub straciło się prawo jazdy ze względu na ucieczkę z wypadku, czy powiedzmy innych rzeczy. Ogólnie jest tak, że jeżeli powiedzmy się jest to wykroczenie, powiem administracyjne, bym powiedział, że po prostu jechaliśmy raz za szybko i byliśmy te trzydzieści kilometrów, jechaliśmy za dużo, zostaje prawo jazdy zabrane na, czy powinno być zabrane na jeden miesiąc. Nigdy się nie było karanym, stało się nam to pierwszy raz po prostu. Można zaargumentować oczywiście, że nigdy się nie było karanym, nigdy nie miało się z tym do czynienia. Można również podać, że się jest jedynym, powiedzmy, wyży-, wyżycielem czy, czy osobą, która pracuje na rodzinę. Jeżeli się straci prawo jazdy, to po prostu się nie ma pracy i po prostu rodzina przez to nie może mieć żadnych rzeczy, które można kupić, czy to będzie jedzenie, czy to będą rzeczy, które Miete zapłaci, czy, czy czynsz, ojej, to się nazywa, czynsz za mieszkanie zapłacić.
Tu z reguły rzeczywiście um, prokuratura, czy, czy policja, czy sąd również daje taką trochę ugodę na to i rzeczywiście zostaje to zmienione na karę pieniężną. Ale to mówię, to trzeba też w sumie zaargumentować i nie funkcjonuje to w tym momencie, jeżeli by straciliście prawo już pierwszy, drugi czy trzeci raz lub mieliście naprawdę problemy z narkotykami czy z alkoholem lub z innym przestępstwem też, nie? Także tu głównie mówię tylko o powiedzmy takich prze-, przepisach, no czy przepisach, o takim rzeczach na przykład jak jedzie, mówię, przez czerwone światło, czy za szybko pojechaliście i zdarzyło wam się to pierwszy raz. W innych przypadkach jest argumentacja w sumie prawie niemożliwa, bym powiedział. Nie? Ze względu na to, że jeżeli ktoś jest widoczny, że ktoś powiedzmy wiele razy już zrobił przekroczenia, że po prostu notorycznie to robi, to rzeczywiście tu policja, czy, czy mówię prokuratura, sąd kara rzeczywiście na to i nie ma żadnych szans. Chociaż powiem wam szczerze, że miałem jeden przypadek, tutaj rzeczywiście miałem w sumie z Polski rodaków, którzy mieli, zostali, czyli czy chłopak został złapany, bo miał awitaminę, brał do siebie i zostało naprawdę podane, że zabierał mu prawo jazdy na, na całe życie, bo niby była taka duża dawka. W sumie się ludzie ze mną skontaktowali, prosiłem o to, żeby w ogóle tam nie pisali na ten temat nic, nie odpowiadali na ten temat, bo jeżeli odpowiadacie na wasze tam pytania, które tam policja wam stawia, oni z reguły się pytają dlaczego, z jakiego powodu, co, co i tak dalej. Nie zawsze odpowiedź, którą dajecie, jest dobra. Nie? Czasami po prostu jest, tak jak mówiłem już w innych tutaj wideo tematach, że jeżeli wy coś na ten temat mówicie, to wy przyznajecie się do tej winy, że mówicie, że tak czy tak było. W sumie policja musi wam udowodnić coś, a nie wy policji, czy również sądowi, czy prokuraturze. Um, także tu w nie, nie we wszystkich przypadkach odwołanie jest e, dobrą rzeczą. Musicie na to zwracać uwagę, e, co było, jaki był przypadek, co się stało i, i czy tego chcecie, czy nie chcecie. Wracając do tego przypadku z tą awitaminą, na końcu wyszło tak, że dostał tylko wyrok w sumie osiemset siedemdziesiąt pięć euro kary dostał i tylko na jeden miesiąc zostało mu prawo jazdy zabrane. Pisałby na ten temat, że on bo z tego powodu brał, bo to, bo to było, bo jeszcze to było. Mogłoby być tak, żeby po prostu rzeczywiście by mu to prawo jazdy całkowicie zabrali. Także ja tutaj w sumie apeluję do Was, jeżeli chodzi o odwołania, jeżeli chodzi o prawo jazdy, czy, czy, czy inne rzeczy. Zapytajcie się kogoś, kto ma, miał, miał z tym doświadczenie, czy nawet bym proponował, w, powiedzmy w ciężkich przypadkach wziąć sobie prawnika na jedną godzinę, żeby Wam po prostu doradził, czy, czy warto to odwołanie pisać, czy nie. A wszystko inne musicie też sami wiedzieć, bo mówię, bo to jest, mówię, od sytuacji do sytuacji jest e, trudno powiedzieć, dlatego ja nie mogę Wam konkretnej e, w sumie porady na to dać, tylko mówię, zaargumentować przy pierwszym razie bezkaralnym byłem, rzeczywiście tylko ja pracuję, żona nie pracuje, mamy dwójkę dzieci, ja muszę pieniądze zarabiać. Inna, inaczej to wygląda przy, przy narkotykach czy e, większych przestępstwach. Nic, przejdę do następnego tematu w sumie. Um, Tu mnie się pytało w sumie dużo ludzi też, czy na rowerach czy tych elektroskuterach trzeba poważnie nosić hełmy, czy to jest w Polsce, w Polsce, przepraszam, w Niemczech to, to jest obowiązek. Nie, nie jest obowiązkiem. To ja apeluję tylko dla waszego bezpieczeństwa, żebyście rzeczy te mieli, bo rzeczywiście dużo rowerów i skuterów jeździ ponad dwadzieścia pięć kilometrów, czy do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Przy tym mieć, jak się już ma wypadek, można mieć ciężkie obrażenia. Inaczej wygląda z tym w sumie, jeżeli się jeździ na tych tak zwanych mofach, czy tych motorolach, czy też na motorach, obojętnie czy to będzie ta mała klasa, czy duża klasa. Tu obowiązuje oczywiście, że trzeba mieć kask. Za każdym razem złapanie, jazda bez kasku jest zabroniona, też jest karalna, także tego proszę się bardzo trzymajcie. Przejdę do następnego tematu. Znowu narkotyki. Ile czasu muszę zrobić przerwy, jeżeli powiedzmy brałem tam jakieś narkotyki, czy, czy paliłem marihuanę? Powiem szczerze, że wykrywalne jest to, jeżeli nie jest się tak zwanym stałym konsumentem, jest to wykrywalne w zależności ile się tego brało i e, znaczy ile się brało, powiedz jaką dawkę się brało, o tak bym powiedział. E, jest to wykrywalne w sumie do czterech dni. Każdy mówi, że z reguły można gdzieś do, po dwudziestu czterech godzinach, po czterdziestu ośmiu godzinach jeździć. Dla waszej pewności, jeżeli mieliście tego dosyć sporo, proponowałbym wam do trzech do czterech dni auta w ogóle nie ruszać, także, bo my mamy te specjalne testy i one rzeczywiście są bardzo, bardzo dokładne. Jeżeli zostanie to na miejscu wykryte, jedzie się na posterunek, kosztuje to oczywiście ekstra pieniądze. Tutaj mam temat na temat marihuany i narkotyków też, wideo możecie zobaczyć. Um, kosztuje to też dużo pieniędzy i wtedy macie pobieraną krew i tam jest wykrywane rzeczywiście, czy bierzecie to często, czy tylko około jednorazowo. Um, także dla waszej pewności, jeżeli byście gdzieś na imprezie byli i zabawiliście się, po prostu wzięliście coś ze sobą, um, paliliście, czy tam coś innego wzięliście, um, postarajcie się rzeczywiście do, do trzech, czterech dni auta po prostu nie ruszać i wtedy jesteście, jak to się mówi, safe, jesteście na po pewnej stronie i nie będziecie mieli nigdy z tym żadnych problemów. E, oczywiście można zaryzykować po dwudziestu czterech godzinach jechać, bo jest się człowiek trzeźwy, czy myśli, że jest się fit. E, tak jak mówię, każdy organizm też w sumie to inaczej prze, e, przepracowuje. Niektórzy bardzo szybko to przechodzą, niektórzy potrzebują trochę takich dni, także każdy z Was musi to w sumie wiedzieć, ale u nas jest z reguły, mówię, trzy cztery dni. Dobra, następny temat przechodzę. Um, Często pytanie jest stawiane mi, o ja dostałem zdjęcie na, na, na autostradzie, czy tam na jakiejś ulicy, do dzisiaj nie dostałem żadnego mandatu, dlaczego, co jest, co się stało? Tu wychodzi tak, że rzeczywiście w wielu przypadkach się zdarza, że radary też robią zdjęcia, mimo że się jechało prawidłowo, czy każdy myśli, mówi, o dlaczego dostałem teraz tutaj blica. Jest tak czasami rzeczywiście, że radary te są synchronizowane, czyli one muszą, zanim zostaną włączone do do swojej pracy, bym powiedział. E, muszą być po prostu ustawione i jest pro, po, e, robione parę próbnych zdjęć, nawet dla aut, które e, normalnie jadą, czy nie jadą za szybko. Tu rzeczywiście jest tak, że te zdjęcia oczywiście są mazane, to tylko chodzi o tak zwane próbne zdjęcia, żeby było, które auto przejeżdżało, czy, czy jest wszystko dobrze zapisane. No i oczywiście są też zdjęcia robione oczywiście przy autach, gdzie na przykład tam tolerancji zawsze macie trzy procent na szybkość, czyli każdy może sobie wyliczyć, jakie szybkość, jeżeli tam macie pięćdziesiąt, to, to macie pięćdziesiąt, gdzie od pięćdziesięciu trzech kilometrów jest dopiero zdjęcie robione. Czasami wygląda rzeczywiście tak, że macie tylko jeden czy dwa kilometry, jechaliście za szybko i wtedy te zdjęcia, mimo że one są zrobione, mimo że to idzie do centrali, mandaty nie zostają wysyłane, bo po prostu jest za niska suma. Muszę tylko powiedzieć, że rzeczywiście to się teraz u nas tutaj o mandaty bardzo zwiększyło, one się podwoiły teraz, także jak kiedyś było za sześć kilometrów na przykład było tylko piętnaście euro, teraz się już dostaje trzydzieści euro, także tu musicie bardzo na to uważać i jeżeli mandaty do Was nie przychodzą, w Niemczech jest reguła, że mandat musi do trzech miesięcy przyjść. W przypadku powiedzmy samochodów zagranicznych to się zmieniło w sumie trzy miesiące u nas, do, do pół roku niby jest też w, w zagranicę prowadzone. Niektórzy mi pisali, że po roku przychodzą tutaj te mandaty. W tym przypadku bym proponował po prostu wejście sobie prawnika, bo wiem, że po prostu po najwyżej po pół roku wszystkie te rzeczy powinny być umorzone ze względu na to, że mija ta karencja cała. Mówię, w Niemczech wynosi ona trzy miesiące, jeżeli po trzech miesiącach nic nie dostaniecie, a dojdzie coś teraz potem, możecie to też anulować, napisać, że nie przyszło w tym i w tym czasie, po prostu tak, że nie trzeba te, wtedy tego płacić. A w innych, powiedzmy, ciężkich przypadkach, jeżeli tam przychodzą mandaty za picie alkoholu, czy za e, przekroczenie światła czerwonego, które było ponad jedną sekundę, czy tam dwie, trzy sekundy dłużej, nie, to rzeczywiście e, one potrzebują trochę czasu. Z tym, że jest jeden, jeszcze jeden wyjątek. Jeżeli w tym czasie, w tej, w tej karencji od trzech czy do sześciu miesięcy dostaniecie mandat, nie mandat, tylko dostaniecie tak zwane pismo, żebyście mogli złożyć odwołanie, to rzeczywiście ta karencja od tego momentu, które pismo dostaliście, ona znowu się przedłuża o trzy miesiące w Niemczech lub o sześć miesięcy za granicą. Także to trzeba też wziąć pod uwagę, bo rzeczywiście oni czekają na to, żeby ktoś na to odpowiedział. Jeżeli na to tej odpowiedzi nie będzie, mają na to rzeczywiście trzy miesiące w Niemczech i również te do, do pół roku za, za granicą, żeby to po prostu e, mandaty tam do Was wysłać. Przyjdę jeszcze temat, e, trochę na temat L K W w sumie. Tu też dostałem zapytanie, czy możemy jechać L K W na przykład do, do swojej pracy, czy na przykład jeżeli mam pięćdziesiąt kilometrów do, do pracy, to czy mogę to jako dyspozycję, czy jako e, czas pracy. To jest z reguły tak, tyle co wiem, jeżeli macie pusty samochód jest bez ładunku, to można to liczyć jako dojazd do pracy. Jeżeli macie ładunek już w środku, czyli macie coś do przewożenia, jest to liczone jako czas pracy, czyli na to zwracajcie uwagę. Z reguły puste przejazdy tak zwane nie są traktowane jako praca, czyli tylko jako dojazd. Wszystko, co macie już z towarem związane, czyli że już przetransportujecie coś, to jest po prostu jako praca traktowana. Do tego jeszcze to, to pytanie do, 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 um, dostałem, czy mogę ze sobą na przykład, jeżeli jadę z Polski, mogę, czy mogę wziąć żonę, czy mogę wziąć dzieci ze sobą e, w czasie drogi. To nie jest zabronione. Możecie śmiało wziąć osoby, które z wami jadą. E, oczywiście, jeżeli jesteście w dwóch kierowców, że jeden powiedzmy śpi, a drugi tylko jedzie, to jest też dozwolone. Każdy tylko się musi tych czasów trzymać jazdy, tych czasów pauzy, które macie, które musicie robić, a poza tym możecie e, wszystkie osoby ze sobą e, wozić taką dopuszczalną ilość osób, na ile jest auto zarejestrowane, jeżeli chodzi o siedzenia. Jeżeli tam powiedzmy macie na trzy osoby tylko pozwolenie w samochodzie, to możecie oczywiście trzy, nie że jedziecie w czwórkę, czwarta śpi gdzieś tam na łóżku, powiedzmy z tyłu czy coś, to jest niedozwolone, nie? A tak samo dochodzi tu o zwierzęta, to też do tego dołączę, dużo się mnie pytało osób, czy mogą ze sobą psa, czy tam powiedzmy inne zwierzęta zabrać. Tak, możecie, tylko musicie mieć rzeczywiście dla psa, powiedzmy, e, e, tak zwany ten tak, tak zwany paszport, ja bym powiedział, że, że identyfikacja tego dla tego psa musi mieć wszystkie szczepienia po prostu zrobione i po prostu musi też mieć jakieś tam zabezpieczenie w samochodzie, że przy hamowaniu, czy powiedzmy jakichś tam nagłych manewrach, żeby po prostu pies, czy, czy, czy nie wiem, jakiego zwierzęta ze sobą chcecie jeszcze wozić, żeby po prostu nie były przy tym skaleczone, nie? Także to myślę, że też w sumie mogę na to pytanie odpowiedzieć. Przejdę teraz w sumie jeszcze do um, ostatniego pytania. Um, czy picie alkoholu w miejscach publicznych w Niemczech jest zabronione? Bo dostałem pytanie, że w Polsce jest to rzeczywiście zabronione. Tu powiem, że nie, nie jest zabronione. Są tylko wyjątki. Są niektóre miejsca rzeczywiście wystawione już teraz w Niemczech, że um, przy w dużych miastach, czy powiedzmy w miejscach, gdzie jest dużo robione partii, tu powiem na przykład w Hamburgu na Sankt Pauli jest, są informacje, że od godziny chyba dwudziestej drugiej do szóstej rano jest picie alkoholu na ulicach publicznych zabronione. To jest rzeczywiście się tego trzymać, było po prostu za dużo bijatyk, było za dużo po prostu ludzi powiedzmy agresywnych. Picie w lokalach oczywiście jest dozwolone i przy na przykład koncertach, jeżeli są jakieś tutaj koncerty czy jakieś duże imprezy, to rzeczywiście na terenie tego, gdzieś to wszystko się znajduje, oficjalnie własny alkohol chciałem tylko do tego dodać, który się kupuje, jest niedozwolony pić. Wszystko, co można kupić na terenie, powiedzmy, całej tej imprezy, czy, czy tego całego koncertu, jest oczywiście dozwolone, dlatego że z reguły jest wszystko sprzedawane tylko w plastikowych kubkach czy plastikowych butelkach. Tu chodzi głównie o niebezpieczeństwo, że dużo ludzi pije z butelek ze szkłem. Te butelki, już sam to przeżyłem, że szłem po ulicy, po prostu te butelki lecą przez, nad, nad naszymi głowami, jest do nas wrzucane, także to jest zabronione. I tak samo przy, powiedzmy, grach, na przykład jak tutaj niemieckie drużyny grają, czy to będzie H S V, czy Bremen, to rzeczywiście też jest picie alkoholu przy tym terenie, powiedzmy, gdzie, gdzie całe to wszystko znajduje, zabronione, nie? A tak poza tym nie ma żadnych problemów. Przejdę jeszcze do jednej rzeczy na końcu. Um, chciałem się zapytać Was, czy podoba Wam się ten mój kanał, co byście chcieli zmienić i czy mogłem dużo osobom pomóc. Ja bym w sumie chciał tutaj na końcu powiedzieć, że podam w następnym naszym moim YouTube wideo tutaj takie ciekawe sytuacje, które ja z Polakami przeżyłem, które mogłem pomogł-, pomóc, jakie mogłem rzeczy zrealizować, jakie ludzie po prostu mieli tu tutaj, że problemy, takie najbardziej, powiedzmy, skomplikowane przypadki, bo tak jak Wam mówiłem, dzwoniłem po policję, dzwoniłem do prokuratury, pisałem pisma, mam oczywiście staro bardzo, bardzo dużo pytań, ja mam ich codziennie gdzieś, tak powiem Wam, średnio około pięćdziesięciu pytań dostaję, także ja będę dalej tą tematykę tutaj prowadził i starał się tak, powiem szczerze, najbardziej zadawane, najczęściej zadawane pytanie, ze względu na to, że dużo się powtarza i po prostu staram się Wam przez to wideo, które tutaj tam podaję, informacje dać, żebyście mieli po prostu dla wszystkich mieli, mieli tym, bo nie idzie mi każdej indywidualnej osobie odpowiadać, bo tego jest po prostu za dużo. Ja dostaję na mojego maila, dostaję pytanie, ja dostaję tutaj w sumie w komentarzach. Oczywiście piszę też, jeżeli macie pytania, bo ja z tego po prostu tematykę jakąś mogę ułożyć i do tego dochodzi, że jeszcze przez mój inny kanał, który mam, przez Facebooka również dostaję zapytania, także jest tego bardzo dużo. Ja postaram się oczywiście teraz w następnym tygodniu bardzo dużo tych tematów jeszcze tutaj poruszyć, bo miałem, mówię, tak jak trochę byłem, miałem przerwę. Ja myślę, że jeżeli Wam się to podobało, to dajcie subskrypcję na moim kanał, dajcie mi lajka, polećcie mnie dalej. Mam bardzo już dużo abonentów, widzę tutaj ponad prawie tysiąc sześćset abonentów mam, jestem bardzo z tego zadowolony. Oglądajcie te, te wideo też, te co, które już ja wstawiłem, po prostu, bo tam jest też tematyka już często poruszana. Postarałem się to specyficznie Wam to po prostu powiedzieć w niektórych tematykach, na co trzeba zwracać uwagę. Oczywiście dużo rzeczy się będzie tutaj jeszcze zmieniało, czy to będą mandaty, czy to będą przepisy ruchu drogowego i oczywiście każdy z Waszych przypadków, które Wy macie, są też całkowicie inne, nie?
No nic, e, dzisiaj też znowu trochę porozmawiałem. E, w następnej części będę dalej Wasze pytania odpowiadał, bo mówię tego, pokażę Wam. Mam tutaj całą listę tych pytań, tego wszystkiego, co tutaj jest pozakładane, także e, mam co robić. E, piszcie w komentarzu, co byście jeszcze najbardziej chcieli wiedzieć, jakie tematy Was są poruszane i o co bym Wam poprosił, napiszcie mi, jakie doświadczenie mieliście w ogóle też z policją lub ewentualnie jakie przypadki Wy sami przeżyliście, czy ewentualnie e, powiedzcie mi, czy ja mogę Wam tym jakoś pomóc, czy, czy dzięki mojej pomocy też e, mogliście z niektórych sytuacji wybrnąć. No nic, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam wspaniałego dnia. E, ja będę dalej nad tym tematem pracował, a do dzisiaj wszystkiego najlepszego, uważajcie się na siebie, no na razie, no cześć.